Dzień dobry, dzień dobry. Cześć. <coughs> Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Mm, taram, tam, tam. Chciałam powiedzieć dzisiaj taki bardzo fajny temat, ciekawy. Ja wszystko wiem. To już koniec tematu. <laughs> Nie, nie, żartuję oczywiście. Jeżeli jesteś pierwszy raz, to musisz wiedzieć, że czasami żartuję, czasami mówię dosadnie. I dzisiaj też będzie dosadnie, ponieważ podcast nazywa się Ja wszystko wiem. A dlaczego chciałam o tym mówić? Dlatego, że mm, są ludzie, którzy wszystko wiedzą. I oni są tak bardzo oczytani i tak bardzo mądrzy i tak bardzo wszechwiedzący, że oni nie potrzebują już nic więcej, bo po prostu już wszystko wiedzą. I jak patrzę na takie osoby albo mm, słucham takie osoby, to mi jest tych osób szkoda. Dlaczego? Dlatego, że nie będziesz wiedzieć wszystkiego. A uwaga, a czasami jest tak, że im więcej wiesz, tym jesteś głupszy. Dlaczego śmiem tak powiedzieć? Dlatego, że tak jest. Zobacz, pokażę jedną rzecz. Osoba, która wie dużo, jakby zastanawia się, kmini, rozkminia, analizuje i tak dalej, i tak dalej, zanim cokolwiek zrobi. Uwaga, a głupiec, on nie, nie wie wszystkiego, ale on ma jakiś cel, ma jakieś marzenie i on po prostu nie wie, że czy to można zrobić, czy tego nie można, on po prostu idzie, pum, wali prosto, wiesz, z mostu jedzie do swojego marzenia, pomimo przeszkód, pomimo tego, pomimo tamtego, nie wie, jak to się robi, nie wie, ile to będzie kosztowało, ale on po prostu jedzie. I uwaga, i często on dochodzi, ponieważ on podjął decyzję i brnie naprzód, ponieważ on ma cel. A ten, który wie i zastanawia się, i on wszystko wie i on się naczytał i naglądał, zanim on to zrobił, to on po prostu, zanim podjął decyzję, to trzydzieści siedem tysięcy osiem razy przeanalizował to tak czy nie. Tamten już dawno doszedł. I zdarzają się takie sytuacje, słuchajcie. Ale co więcej, jakby dzisiaj miałam konsultację i chciałam o tym powiedzieć, że rozmawiałam z jedną osobą i ja mówię, że ja wszystkiego nie wiem. Ja naprawdę wszystkiego nie wiem. Nie wiem wszystkiego, przyznaję się do tego. A, i jakby ja jestem chętna do tego, żeby się uczyć, żeby się dowiadywać. I, i mówię nawet do tej osoby dzisiaj, że ja nawet czasami jakby chcę być głupia albo udaję głupią, albo w ogóle się nie odzywam, żeby poczuć się jak głupia, żeby nie wiedzieć, bo ja chcę się nauczyć.
Tak, przyznaję się do tego, a najczęściej mówię do Boga, Boże, ja nie wiem, jak, jak, jak do takiego dziecka, powiedz mi, co ja mam zrobić. Bo ja nie wiem. I ja chcę się dowiedzieć. Rozumiesz, ja mam chęć uczenia się, chęć zdobywania wiedzy, chęć poszerzania mnie, chęć mądrości, chęć tego, żeby zobaczyć więcej. I bardzo duży szacun dla ludzi, którzy przychodzą na konsultacje, którzy przychodzą do mnie na pracę rozwojową, terapię i którzy chcą coś więcej. Naprawdę ogromny szacun, dlatego że oni mają odwagę przyznać się do tego, że czegoś nie wiedzą i chcą zmiany. I ja zawsze to powtarzam, to jest wow, po prostu wow. I zarówno mężczyźni, jak i kobiety. I dla mnie to jest mega naprawdę wartość. I ja wierzę, że dla tych ludzi też. I lubię ludzi, którzy jakby podejmują wyzwanie i od razu działają. Uwielbiam. Są też tacy, którzy wolniej jakby robią pewne kroki, ale każdy z nich dochodzi. Jeden wolniej, drugi szybciej. Nieważne. Ważne, żeby dojść. Ale im więcej będziesz myślał, kminił, jakby analizował, tym opóźniasz to, a czasami w ogóle nawet nie podejmujesz działań, dlatego że ty wszystko wiesz i ty przeanalizowałeś i myślisz, że to nie wyjdzie. Albo że tego nie da rady zrobić. Co więcej, są osoby, do których chcielibyśmy coś powiedzieć, ale oni tak bardzo wszystko wiedzą, że w ogóle kompletnie nas nie słuchają. Naprawdę. Nie słuchają i, i jakby cały czas dalej tkwią w tym samym, nie widząc, że mają problem. A jeżeli już mają problem, to uważają, że to jest twoja wina. Albo moja wina. Albo kogoś obok, ale nie ich. Nie widzą, że to w nich jest ten problem. I szukają win naokoło. Dlatego, że oni coś przeżyli, dlatego, że mają więcej i tak dalej. I ja coś zdobyłem, a ty nie. Ja jestem kimś, a ty nie. Yy, ja mam coś, a ty nie. I okej, w jednej dziedzinie ty możesz mieć i zgadzam się, ale w drugiej dziedzinie leżysz. Bo co z tego, że ty masz, albo ty jesteś kimś, jak to kimś jest tylko przykrywką tego, co jest w środku. I spotykam często takich ludzi i to jest przykre. I czasami właśnie, dlatego ja piszę takie posty też, które są głębsze. I, i dużo ludzi tego nie rozumie, bo mają Oni wiedzą coś i wierzą w coś i mają jakiś świat, ale tylko dlatego, że oni jakby znają to, w co wierzą. I jak coś wykracza poza to, w co oni wierzą i poza to, co oni znają, to oni już uważają, że to nie jest y, prawda, albo że y, w ogóle tego nie ma i tak dalej, i tak dalej. I to jest przykre. Dlatego, że może gdyby się otworzyli z tego świata, w którym sobie zbudowali ten swój świat, świat i jakby poszli kawałek dalej, to by zobaczyli, że w moim świecie jest też coś, czego nie wiedzą. A ja nie wiem z tego świata, w którym oni są. I to jest najfajniejsze. Zobacz, ty nie wiesz czegoś z mojego świata i przyjdź, posłuchaj, spotkaj się, porozmawiaj, ja ci powiem, a ja bardzo chętnie posłucha, po, posłucham tego, co ty masz w swoim świecie, bo ja nie jestem omnibusem i ja nie wiem wszystkiego i ja nawet nie chcę wiedzieć, ponieważ ty się lepiej na tym znasz i ty mi powiesz, jeżeli ja mam problem w tym temacie, to ja bym chętnie posłuchała od ciebie, bo będę wiedzieć, że ty się na tym znasz. To jest fantastyczne. I czasami jak ktoś do mnie pisze różne rzeczy, ja mówię, przeczytaj książkę, ona ci otworzy oczy, posłuchaj tego. I wiecie co? I ludzie nie chcą nawet tego zrobić. Żałują czterdzieści dziewięć złotych, żałują chwili czasu, żeby posłuchać, żeby coś do nich dotarło, ponieważ tak są zamknięci w swoim świecie i tak wszystko wiedzą, że nie mają odwagi wyjść poza ten świat. I to jest przykre. I, i, i jakby, jakby najbardziej to chyba nad tym właśnie ubolewam, że, że mimo, że mówisz do kogoś i masz jakby rozwiązanie i pokazujesz to rozwiązanie, ten człowiek tego nie chce. I potem mija pół roku, rok czasu i ten człowiek jest dalej w tym samym miejscu, ale on dalej nie wie, że, że jest w tym samym miejscu i dalej jakby, znaczy on wie, że jest w tym samym miejscu, ale dalej szuka rozwiązania, tylko nie tam, gdzie trzeba. A ty mówisz, słuchaj, ja przez to przechodziłam i to nie jest to, musisz tutaj, tu, tu dosięgnąć, do, do źródła, tu, do źródła. I jak sięgniesz, zobaczysz, to wtedy wszystko się odmieni. Ale on wszystko wie i on nie chce ciebie słuchać, ponieważ on słucha tylko siebie. Takich ludzi mi jest bardzo, bardzo szkoda. Jeżeli ty jesteś taką osobą, to na pewno ciebie dzisiaj tutaj nie ma. <laughs> Bo gdybyś, <laughs> bo gdy jesteś, to znaczy, że czegoś chcesz i to jest wspaniałe i ja cię serdecznie pozdrawiam i dziękuję za to, że jesteś.
I co jeszcze bardzo ważna taka kwestia, która jest, zostało cztery dni do promocji i premiery przed, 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 przed sprzedaży książki Jak uleczyć zranione serce do dziesiątego października. Jeżeli słuchasz tego teraz, jeżeli będziesz to kiedyś słuchał, to po prostu już jakby link masz pod spodem. I tak masz link pod spodem ludzie sukcesu kropka com, wejdź sobie, albo wejdź sobie od razu w książkę. E, dostajecie tam promocje i dodatkowe prezenty w weekend. Na pewno będą do, do, do Was wysyłane też maile z zapytaniem różnym i tak dalej. Te osoby, które mają e-booka, już te e-booki poszły już do Was też. I wykorzystajcie tą szansę. Przeczytajcie, doświadczcie, zobaczcie. Najlepiej jak sobie weźmiecie dwie książki, ponieważ jedna dru- z drugą się łączy i cały czas jakby z jednej wracam do drugiej i z drugiej do pierwszej, ponieważ świat duchowy istnieje i jest realny, ja to jeszcze raz powtórzę, ale kiedy nie wiemy, dlaczego pewne rzeczy się dzieją, to jakby cały czas krążymy w kółko i nie wiemy, czemu to się tak wyda-, wydarza i dlaczego to tak jest. I jakby szukasz, szukasz, dowiadujesz się nowych rzeczy, cały czas czytasz, czytasz i dalej nie wiesz. Naprawdę. Dlatego, że musisz sięgnąć do źródła. A ja pokazuję źródło i tłumaczę pewne rzeczy. Dobra, nie będę Cię namawiać, zrób co uważasz, zresztą jak wszystko wiesz, to super. Jak nie wiesz, to tym bardziej super. To fajnie, że się rozwijasz i jesteś tutaj, słuchasz i doświadczasz. I szacunek dla wszystkich, którzy się rozwijają, którzy chcą czegoś więcej, którzy potrafią się przyznać do błędów, którzy potrafią powiedzieć, że czegoś nie wiedzą i są e, niepełni i niekompletni. Tak jak na przykład ja. To tyle na dzisiaj. Ściskam, życzę Ci dobrego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy tego słuchasz, gdzie i jak. Do usłyszenia, do zobaczenia, hej!